No siema widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w troszeczkę nietypowym filmie, ponieważ będzie to opening jajek w Teamfight Tactics. Tak jest, zakupiliśmy sobie troszeczkę RP-ków, zakupiliśmy przepustkę, także odbieramy całego Battle Passa, jak widzicie. No z Monsters Attack, czyli ósmego setu nie odbierałem, o dobra, jednak coś otwierałem, <laughs> jednak tutaj jedna arenka do mnie trafiła, no ale my tutaj sobie wszystko, całą resztę ładnie odbierzemy, zobaczymy później, jakie nowe rzeczy tutaj mamy, może poulepszamy jakieś skiny, zobaczymy, co właśnie z tych naszych pięknych jajek nam wypadnie. No i co, trzymajcie kciuki, żeby było to coś fajnego, możecie zostawić również lajka, jeżeli lubicie taki content troszeczkę inny, dookoła TFT, ale jednak nie stricte jakiś ranked czy jakaś gierka. Dużo osób się pytało w ogóle, <clears throat> właśnie kiedy pojawi się opening, także przychodzę do was właśnie z tym przez niektórych wyczekiwanym filmem. Tak jest, dodatkowo jeżeli jesteś nowy na kanale jakimś cudem, no to możesz zostawić subika, zajrzyj również do opisu, tam znajdziesz kilka, kilka przydatnych linków, chociażby mój drugi kanał, czy wspieranie tego tutaj kanału, a tutaj macie wspierających i bardzo serdecznie z całego serca im dziękuję za to, że mnie tutaj wspierają. Jesteście mega kozakami. No i dobra, lecimy dalej. Odbieramy sobie te jajeczka. Czy ja mogę jakoś potwierdzać to enterem? No szkoda, że nie mogę. Szłoby to wszystko o wiele szybciej. No ale dobra, dobra, dobra. Jesteśmy... Czekaj, na jakim momencie jesteśmy? 19. Dobra, ja nie wiem w sumie, ile jest tych pozycji, ale podejrzewam, że jesteśmy gdzieś w połowie. Myślę, że tak z 50 tego jest, tak standardowo. Nie wiem, tak strzelam. No i dobra, zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj nam się trafi. Fajne wybuchy z tego, co widzę. Zaraz sobie je wszystkie obczaimy i przede wszystkim sobie może coś pozmieniamy. Oczywiście może niekoniecznie będzie to nasz skin, który no jednak tutaj jest takim troszeczkę, jakby to powiedzieć, ikoną tego kanału. O, w ten sposób. Ten skin otchłani jest jednak tutaj taką ikoną tego mojego kanału, ale zobaczymy, zobaczymy tak czy siak, może jakieś jednak fajne małe legendy wypadną i czasami będzie można, albo po prostu będą w kolekcji, o i tyle, będą w kolekcji. No ale jakieś mapki czy wybuchy ja bardzo chętnie bym sobie zmienił, bo co set to są coraz fajniejsze rzeczy. Także wizualnie będzie można to tutaj sobie dopieścić i w naszej grze będzie to ładniej wyglądało. Wszystkie rzeczy oczywiście będziecie mogli zobaczyć w kolejnych filmach, gdzie będziemy grali rankedy, czy to mapy, czy to jakieś wybuchy. Będziecie mogli sobie właśnie tam pooglądać, jak to wygląda. Także zapraszam, zapraszam serdecznie na jakieś filmy. Czy to z rankedów, czy to po prostu z jakiegoś TFT Challenge, bo też mamy taką serię na kanale, gdzie wykonuję challenge od was w Teamfight Tactics.
Także no. Dobra, zbliżamy się już do końca. Ej, całkiem szybko poszło. Długo to nie trwało. Awesome! Cała przepustka odebrana. Tutaj mamy jeszcze ewentualne emotki. O, ale trzeciej chyba nie odbiorę. O, patrzcie, brakuje. Brakuje mi niestety troszeczkę jeszcze expa. No ale dobra. Przechodzimy teraz nie tutaj, tylko do... Właśnie, do lutu. No i moi drodzy, mamy jakąś nawet mityczną esencję, ale to chyba nie jest związane z TFT. Ale mam skrzynkę, patrzcie ty. To możemy tak for fun otworzyć jeszcze skrzynkę z Ligi Legend. Dostaliśmy seta, fajnie. Szkoda, że nie gram w ligę. No ale tutaj znowu wspomnę o drugim kanale, który prowadzimy. Tam są inne gry niż TFT i być może kiedyś Liga Legend również tam się pojawi. Także zapraszam serdecznie do zasubskrybowania i kto wie, kto wie, może coś takiego się pojawi. Także secik, no nie wiem, póki co nie gram w Lola, ale może kiedyś to się zmieni. Patrzcie ty, a to co to? Lux Radiant Chalice. I tutaj też jest jakaś ten... I to też jest jajo. Ho, bo widzicie, tutaj na ikonce mam jajo, a to nie wygląda zupełnie jak jajo, a jest to jajo. Dobra, to otwórzmy to jako pierwsze może, zobaczmy, co tutaj w tym nam się wykluje. Uwaga. Okej, jakaś dwugwiazdkowa fuba. Niech będzie, spoko. Nie jakoś mega mi się to nie podoba, ale okej. Dobra, zacznijmy, tak wiecie, delikatnie, jakieś emotki, zobaczmy sobie, czy będzie coś tutaj fajnego. Go team, okej, Ezrealek, fajny. Otwórzmy sobie kolejną. Let's go. Jakiś kotek. Ej, w sumie fajny, w sumie fajny. Dobra. I ostatnia emotka na dzisiaj to jest chyba Taric. Tak jest, dobra. No to co? A to co to jest? O kurde ty. To też chyba nie jest związane z TFT. Ale dobra, tu coś mogę levelować. Ale no dobra, mniejsza z tym. Whisker Egg, cokolwiek to jest. Dobra, Whisker to jest chyba jakiś skin po prostu, jakaś taka nasza mała legenda. Także zobaczmy, jaka nam wypadnie. Super Squad Whisker. Tak, to jest właśnie dodane w tym nowym secie. Ej, i w sumie fajne to jest. Fajnie to wygląda. Jestem ciekaw, jak wygląda na trzech gwiazdkach. Dobra, dostaniemy jeszcze jakiegoś innego. Zobaczmy, co to będzie. Aha, dostałem tego samego, tylko że na dwie gwiazdki. Chyba że to jest właśnie ten konkretny Super Squad Whisker Egg. Ale nie wiem, nie przeczytałem tego do końca. Wydaje mi się, że nie. No dobra, czyli mamy go już na dwie gwiazdki. No to mało esencji będzie nam brakowało, żeby odblokować go na trzy gwiazdki. Oczywiście to też sobie dzisiaj porobimy, poupgrade'ujemy sobie jakieś skiny. Dobra, Star Guardian Talker Egg, okej. Zawiera Star Guardian Talker. No dobra, to zobaczymy. Mamy takie trzy jajka, także let's go. Co tutaj będzie? Uuu, jakiś taki różowy.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Niespecjalnie mi się to podoba, ale jednak legendary, legendary, proszę bardzo. No to fajnie. Może być. Let's go next, zobaczmy. Co tutaj będziemy mieli. Aha. Czyli to mi się chyba ulepszy najprawdopodobniej na dwie gwiazdki. Tak mi, przepraszam, na trzy gwiazdki, tak mi się wydaje. Aha, tak, bo to jest konkretny skin, tak? Star Guardian Talker, okej, czyli teraz będziemy mieli go na trzy gwiazdki, no dobra. Dobra, dobra, kumam. I tak wygląda na trzech gwiazdkach. Szczerze mówiąc, jak na legendary skin, nie jest to nic wspaniałego. Jakby nie podoba mi się taki kurde wróbelek jakiś. Średnie, średnie szczerze mówiąc. Ale dobra, lecimy dalej. Tutaj może otworzymy sobie jakiegoś Grizzly. I tutaj już mamy dużo form tego właśnie, tej małej właśnie legendy. Czyli różne skiny możemy dostawać do tego Grizzly. Także zobaczmy, może jakiś niedźwiedź fajny nam się trafi. Let's go. Super Squad Grizzly. Też w sumie fajny. Taki no, pasujący do tego setu, nie? Jednak taki właśnie ala super bohater. Taki trochę Power Rangers jakiś. Let's go next. Zobaczmy, co tutaj będzie. Dark Star Grizzly. Szczerze mówiąc, chyba poprzedni mi się bardziej podobał. No, ten wygląda tak. Nie, poprzedni był lepszy, no. Poprzedni jakoś bardziej mi się podobał. Dobra. Little Legend Series Egg. Okej, od 1 do. Dobra, nie kumam tego, ale tutaj mamy legendarki, także to zostawimy sobie na sam koniec, a otworzymy teraz sobie te trzy jajeczka, także let's go. Zobaczmy, co tutaj będzie nam się kryło. Jakaś taka niebieska poświata. Okej, czyli dostaliśmy konika. No, raczej nie będę tego używał, ale spoko, zawsze fajnie mieć coś takiego. Dobra, i drugie z trzech, zielona poświata i mamy jakąś melismę. Okej, one star, no też nie jest to nic takiego, nie wiadomo jakiego. No, ale może jakieś fajne legendarki nam dropną. Zobaczymy. Ostatnie jajko z tego typu. O i proszę bardzo, mamy kreta. Kret w ogóle jest chyba już od pierwszego setu. Tak, od pierwszego setu są te krety. Ogólnie są całkiem spoko, ale raczej takim krecikiem nie będę pogrywał. Raczej zostanę przy swojej projekt otchłani. No i dobra, przyszedł czas, moi drodzy, na legendy. Legendarne jajka, let's go, zobaczmy. Może to jakoś nas tutaj jednak odkuje, jeżeli chodzi o ten cały opening. No, co prawda nie jest zły, wiadomo, jakby nie wydaliśmy też nie wiadomo ile pieniędzy, ale jednak no zdarzały się takie openingi, gdzie na przykład ten Chibi Yasuo, co nam wypadł. Kurde, no widzowie, to było coś niesamowitego, także może tutaj też wypadnie coś fajnego. Trzymajmy kciuki, ja trzymam, moi drodzy, i uwaga.
O, no nie, no tragedia. Taka legendarka. Dobra, może w drugim będzie coś lepszego. Ojejku, ale pierwsze jajo, no tragiczne. Zobaczmy, jak w drugim będzie. Let's go. Dobra, trzymam znowu kciuki. O matko. <laughs> No nie są to zbyt dobre skiny. Przynajmniej jak dla mnie. No nie podobają mi się za specjalnie, także no cóż, tak to wygląda, jeżeli chodzi o nasze jajka, ale przejdźmy jeszcze do TFT. Albo nie, nie do TFT, tylko tutaj. Wejdźmy sobie chociażby na normala i przejrzyjmy, jakie tutaj skiny mamy. Proszę bardzo, tutaj mamy... Wow, tutaj mamy wszystkie legendarne. Aha, bo to jest River Spirit. Okej, dobrze. I to jest też River Spirit, taki z nowego setu. Ej, w sumie spoko jest, fajny. Dobra, tu jest moja najwspanialsza projekt Abysia, to się nazywa po angielsku. No ale dobra, gdzie mamy jakieś takie nowości? Ej, a jaki w ogóle skin był za rangę w poprzednim secie? Kurczę, jestem, czekaj. O, nie wiem, bo w sumie też nie patrzałem, jakiego skina dostanę. No ale dobra, szukajmy nowości. Proszę bardzo, tu jest pierwsza nowość, ale raczej mnie to nie jara, raczej nie chcę takiego Fury Horna, raczej to nie jest skin dla mnie. Tej fuwy też tutaj nie będę ulepszał, ale to, ten Grizzly, no to już jest coś innego, to jest fajne. Mamy 1000, jak widzicie, tych odłamków, czy co to tam jest, także myślę, że takiego sobie bym ulepszył na 3 gwiazdki, bo wygląda naprawdę, naprawdę spoko. Także proszę bardzo, jest druga gwiazdka i pyk, za stówkę robimy trzygwiazdkowego, o, tego Grizzly. Zobaczmy. Ej, fajny jest. No. Fajny, fajny, podoba mi się, dobra. Ten w ogóle jakby wyglądał na trzech gwiazdkach? Bardzo podobnie. Też tak drze mordę. Ale nie, ten mi się szczerze dużo, dużo bardziej podoba. Nie wiem, kojarzy mi się z takim jakimś żółtym Power Rangersem. Dobra, zobaczmy, gdzie jeszcze mam jakieś nowości. Tutaj mamy tego konika. No, szczerze mówiąc, tutaj mam lepszego. Jakoś ten Hot Rod bardziej mi się podoba niż ten taki KDA. Tu mam tą Melismę. Jak to w ogóle by wyglądało na trzech gwiazdkach? No też jakoś niefenomenalnie. Krecik, krecika też nie będę ulepszał. Czekaj, to może jest coś? Nie, te skiny już dawno były. Dobra, czyli to nie jest za ten poprzedni set. Czy coś jeszcze tutaj było nowego? Halo, halo. Dobra, tu mamy jakieś nowości. No ale nie, no to jest akurat masakra, te tokery. No też nie jest to nic fajnego. W sensie mówię bardziej o tym, z tego jestem bardziej zawiedziony. No bo ten okej, nie? Jakby dostaliśmy 3 jajka tylko na tego konkretnego skina, także fajnie mamy go na 3 gwiazdkach. O, to też jest fajne. Jak to będzie na 3 wyglądało?
Jakoś dziwnie. No ale dobra, zróbmy sobie go na 3 gwiazdki, let's go. Niech będzie. Także mamy nowego taktyka i czekaj, na jednej to wygląda tak, na drugiej to wygląda tak, a na trzeciej? Ja nie wiem, jakby coś mu łeb rozsadziło i wyszło z tego. Dziwne, dziwne. No ale dobra. Ten dwugwiazdkowy najbardziej mi się podoba, szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o sam splash art. Nie wiem, jak wygląda w grze. No i tutaj jest ten nasz Chibi Dragon Mancer Yasuo, którego dostaliśmy kiedyś z poprzednich openingów. Mega, mega sztos. Dobra, zobaczmy, jakie nowe mapki mamy. Proszę bardzo. Mamy coś takiego. Threat level nom. Nom. <laughs> Okej. Threat level ok. Threat level tentacle, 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 nie wiem. I Poro Ranger HQ, ok. To w sumie może sobie ją od razu wyposażę. Jest legendarna, także spoko. Dobra, i to wszystkie mapki, także mamy z tego setu 4 na 5, czyli standardowo. No i zobaczmy jeszcze sobie te wybuchy. Wybuchy mamy tutaj. Mamy jakiś Justice Beam. Czekaj, czekaj. Jak to wygląda? No takie niebieskie, spoko. Mamy jakieś miłosny. Ej, ten wygląda jeszcze lepiej. I tutaj mamy taką bombę. Normalnie jak wybuch bomby. Zastanawiam się nad tym wybuchem. Albo nad tą taką falą, Rocket Punchem. Kurczę, nie wiem, które lepsze. Wiecie co? Póki co może sobie wezmę taki, niech będzie. Przetestuję sobie to w gierce i jak to będzie wyglądało, ale moi drodzy, ja dziękuję serdecznie wam za oglądanie tego openingu. Jeżeli wam się to podobało, no to oczywiście łapka w górę, będziemy robić tego więcej. Zostawcie jakiś komentarz, widzimy się w kolejnych filmach już z gierki, także życzę miłego dnia i elo.